Witaj. Dzisiejszy odcinek zadedykuję, poświęcę, czyli uświęcę tematowi poczucia winy, wstydu i wyrzutów sumienia. Najmocniej skupimy się na poczuciu winy, a dokładniej na tym, żebyśmy sobie to uporządkowały, co to jest za uczucie, co to z nami robi, do czego to służy, do czego to nam nie służy i do czego nam to kiedyś służyło, skąd to w ogóle jest. A na końcu zaproszę Cię do wypróbowania. Wypróbowania mojej propozycji pracy z ciałem, którą oferuję kobietom już od jakiegoś czasu, to będzie kilka lat. I to kobietom bardzo pomaga. Mówią, no wreszcie. I to właśnie jest ten ton. O, no wreszcie, ale to było dobre, nie? Albo, ale mogły mi popłynąć emocje, ale popłynęłam po prostu, nie? Wreszcie moje całe napięcie odeszło. Więc na końcu zaproszę Cię do wypróbowania z nagraniem audio, które powstało podczas jednego z procesów pracy z kobietami, z mamami, w pierwszej edycji procesu Deep Dive Mama i po prostu dostaniesz ode mnie takie nagranie do wypróbowania. To trwa pół godziny. Ale o tym za chwilę. Najpierw potrzebuję z Tobą powiedzieć, pomówić o tym, co to jest za uczucie, to poczucie winy, co to jest, jaka jest różnica między emocjami tymi, o których cały czas opowiadam za każdym razem, że one jakby wzrastają, mają swój punkt najwyższy i opadają naturalnie, jeśli mogą płynąć, jeśli jest przepływ w Twoim systemie, jeśli nie ma blokad gdzieś tam po drodze, że nie możemy tutaj się rozpaść, nie możemy, musimy trzymać fason. Jest to niebezpieczne dla naszego przetrwania, żeby się tutaj tak rozpakowywać. Więc to wszystko nie jest takie od czapy, mówiąc kolokwialnie, że tak się dzieje. To wszystko ma swoje przyczyny i o tym dzisiaj chciałabym naprawdę poświęcić cały ten odcinek na ten temat, dlatego że znowu to jest kluczowe, żebyśmy mogły to sobie rozdzielić. Nie? Że smutek, radość, złość. Ja się tutaj nie trzymam tych podstawowych. Rozczarowanie, strach. To są zupełnie naturalne nasze emocje, których doświadczamy, poczucie tęsknoty, straty, smutku, osamotnienia.
czyli tęsknienia za tym, żeby być połączoną. To są wszystko zupełnie naturalne dla naszego systemu nerwowego odczucia, uczucia, emocje. Natomiast wstyd, poczucie winy, wyrzuty sumienia. Wstyd najmniej, bo on nas aktywuje, jeśli go nie oceniamy, to jest całkiem spoko. Zostańmy może przy tych właśnie najtrudniejszych, poczucie winy i wyrzuty sumienia. Właśnie, jak ja mówię te słowa, to pewnie i tak już coś czujesz w ciele. Nie? U mnie się pojawia takie spięcie tutaj, w klatce piersiowej, że to jest, że nie mogę, takie poczucie paraliżu, oceny bardzo mocnej, takiej, która nie pozwala mi się ruszyć z miejsca, nie pozwala mi dalej mówić, nie pozwala mi już w ogóle czegoś chcieć, do czegoś dążyć. Więc to są ewidentnie hamulce do wszystkiego, do życia, do energii życiowej, do doświadczania życia w pełni, do rozwoju, do nauki, do wglądów, do tego, żeby zobaczyć, co rzeczywiście się dzieje. Czyli w momencie, kiedy uruchamia nam się poczucie winy lub wyrzuty sumienia, nasz system nerwowy, nasza ciało psychika, nasz system nerwowy jest ściśle połączony z tym, jak się czuje nasze ciało. A nasze ciało, potrzebujemy naszego ciała, żeby działać, komunikować. Wpływa nasza psychika, nasz system nerwowy na to nasze ciało. I nagle, jeśli jesteśmy pod wpływem wyrzutów sumienia czy poczucia winy, nie jesteśmy w stanie działać prawidłowo. Jest po prostu error systemu. Zwierzęta nie mają poczucia winy. One wstydu nie mają. Mało tego, one nie mają wstydu. I to takim tonem mówię, nie? Jak do siebie właśnie mówimy. Mówiono do nas, nie? Że nie mają wstydu. One nie mają wstydu. Nie mają wstydu. Ale do nas mówiono tym poprzednim tonem, nie? Więc z wstydem, ale to jest zagwozdka dykcyjna, z wstydem, ze wstydem będziemy jeszcze pracować. On ma ogromną moc transformacji, taką pozytywną oczywiście, bo ja o takich myślę. Natomiast właśnie to poczucie winy i wyrzuty sumienia to jest coś, co jest tak nieprzyjemne, to jest dużo bardziej nieprzyjemne niż czucie emocji. Emocje dla nas są naturalne. To są nasze hamulce. To są nasze hamulce, blokują nas, powtarzam się, nie? To znaczy, że to jest ważne. Hamują nas przed tym, żeby zobaczyć, jak jest. I teraz znowu geneza. Dlaczego one powstały?
Powstały, w zasadzie zostały nam zaszczepione przez nieumiejętną, nieświadomą albo może i świadomą opiekę nad nami, nie? Czyli jakby zostałyśmy nieadekwatnie potraktowane jako dzieci, że w ogóle to poczucie winy, wstyd również, nie? Ale mówię, wstyd zostawiam na razie na bok. To jest w ogóle przemoc, nie? Nam to sprzedawać, nie? Znowu tak jak w pierwszym odcinku było z tymi falami, jeśli ktoś ewidentnie mówi, hej, zachowujesz się nie tak, jak powinnaś, a ty jesteś rozbawiona, rozchachana, chichrasz się i tak dalej, a to w ogóle nie przystoi, nie? Nie? W ogóle jak powiedziałam, to nie przystoi, to od razu poczułam też w okolicy łona właśnie, tam gdzie jest macica, takie, znowu takie spięcie i słuchaj, jeśli tobie się pojawiają jakieś odczucia w ciele, to sobie je rejestruj, notuj, bo to nie jest teraz to, żeby to analizować, tylko po prostu, u mnie się też coś pojawia, u mnie, nasz cały system, nasza cała ciało, psychika reaguje na to, na głos, nie? Na to, co jak intencja. I ja niosę tą intencję teraz w głosie, którą nam tutaj chcę naświetlić. I ona do ciebie trafia. I ona do ciebie trafia, i ona cię porusza i ona sprawia, że w twoim ciele coś się zadziewa. Czyż to nie jest fascynujące? I im młodszy system nerwowy, czyli im byłyśmy młodsze, tym to po prostu nasiąkałyśmy tym jak gąbka i brałyśmy, no tak, no tak to jest. Nie powiem tutaj, że się nie zgadzam, bo będę musiała się spotkać z poczuciem winy albo z wyrzutami sumienia, że ja powiedziałam, że czegoś nie chcę, że nie chcę się podzielić moim jedzeniem, moimi zabawkami, z siostrą, bratem, kuzynem, gościem, nie? No, przecież mamy go, ale to ty, przecież to ty chciałaś zaprosić i teraz nie chcesz się podzielić. My tak mówimy, mówię my, bo ja też miałam takie impulsy, nie? Żeby ojej, jak to teraz będzie, próbowałam je hamować, ale one i tak były, nawet jeśli nie wypowiadałam, to były takie impulsy. Zaprosiliśmy inne dziecko do zabawy i teraz moje dziecko <laughs> wszystkie zabawki dla siebie trzyma, nie? I teraz ja, okej, wiem, że nie mam mówić, ale i tak emanuję tą energią, że no mogłabyś jednak, Nic nie mówię, ale ta energia i tak przechodzi. Myślę, okej, mam temat do przyjrzenia się, nie? Że właśnie, żeby, co za tym stoi? Co za tym stoi? Może nie chcę, żeby był konflikt między tymi dziećmi, nie? Że ojej, to drugie dziecko jest u nas w gościach i chcę, żeby się czuło komfortowo i jednocześnie jakiś mam pomysł, żeby przekraczać granice, w ogóle nie pytać mojego dziecka, co ono chce, nie? No. To się zdarza i to nie jest tak, że ja to wiem i mi się to nie zdarza. Też mi się zdarza, bo jestem człowiekiem, bo też wyrosłam w określonych schematach i otoczeniu, które miało taką, a nie inną wiedzę i umiejętności, żeby się obchodzić z drugim człowiekiem. I po prostu to są fakty, nie? Jakby nie dyskutuję z tym, nie oceniam tego, ale dzisiaj właśnie fajnie jedna moja znajoma powiedziała, że my, to jeszcze a propos poprzedniego, drugiego odcinka, tego naszego przekazu pokoleniowego, tego naszego dziedzictwa, warto sobie zobaczyć, jeśli nie widziałaś, jeśli tutaj zaczynasz, że my nie mamy żadnej winy ani odpowiedzialności za to, co nam przekazano, w czym wyrosłyśmy. Natomiast mamy pełną odpowiedzialność za to, czym dalej emanujemy. Nie? Czyli jakby nie jesteśmy odpowiedzialne za bałagan, który się tutaj pojawił w naszych systemach nerwowych, w cudzysłowie oczywiście bałagan, bałagan i programy, które nie są human friendly. To jest też takie określenie, które bardzo chętnie promuję. Natomiast naszą odpowiedzialnością jest, żeby to posprzątać. No dlatego, że my odpowiadamy za to, jak wchodzimy w relacje, na czym je budujemy, no i jak głębokie one będą. I dlatego też warto, nie? Fajnie, okej, czyli ja mogę, to nie moja wina, czym nasiąknęłam, ale ja mam moc sprawczą, żeby się z tym rozprawić i są do tego narzędzia, nie? Żadne czary mary, nie będziemy czytać z zaczarowanej kuli, chociażby to było, może by łatwiejsze, ale nie znam się na tym, więc będziemy po prostu spotykać się z tymi tematami i w ciele, i w spotkaniach ze sobą. Dobrze, więc wracam do głównej myśli, do głównego tematu. Tak, nie jesteś odpowiedzialna, ale jesteś odpowiedzialna, nie? To już wytłumaczyłam. I teraz nasz system nerwowy nie jest w stanie działać, nie jest w stanie Zobaczyć rzeczywistości. Jeśli jest w takim stanie spięcia, to jest też ciekawe, jak ja o tym mówię, to też <laughs> czuję gdzieś tam tą energię, nie? Tego poczucia winy, tego paraliżu, tego, że ja źle. I to zazwyczaj jest za to, że ty coś chciałaś, nie? Ty coś chciałaś, ty byłaś spontaniczna, ty chciałaś powiedzieć nie. Jakby są bardzo konkretne doświadczenia, które nasze systemy zapamiętały, nie? Wyciąganie ręki i za to była odmowa. No i nasze systemy nerwowe świetnie się uczą. I nauczyły się, że no nie ma na to przestrzeni i my wtedy musiałyśmy się nauczyć, okej, dobra, to nie, to uczymy się nie chcieć tego wszystkiego, bo inaczej będą właśnie te wyrzuty sumienia i poczucie winy, co jest nie do zniesienia. I dlatego sięgamy po strategię minimalizowania nieprzyjemności tych uczuć, na przykład podjadanie, inni muszą się wybiegać na przykład, nie? Jakie tam jeszcze? Bardzo dużo jest tych strategii, one mają swoją, że tak powiem, swój poziom destruktywności. To nie jest tak, że no co, ja na przykład mam śpiewanie, nie? Ja sobie jak jestem taka troszeczkę zdezorientowana, niepewna, to często też nucę, też sobie śpiewam. No i przecież to piękna strategia, nie? <laughs> Tylko jakby, no to o strategiach już to zaczynam mówić. Chodzi o to, że jest stopień destruktywności. Najważniejsze jest to, po co to robię, czemu to robię. To jest też sposób regulacji siebie. Nie? Lepiej się regulować niż się nie regulować. Jednocześnie jeśli regulujemy się przez 5 godzin oglądając, co tam się ogląda, Netflixa, nie? Ja nie mam, bo jakoś jeszcze mnie nic tam nie wciągnęło, ale wiem, że ludzie oglądają. Może ty też nie? Czy jakieś tam inne rozrywkowe. Ja słuchajcie, czasami oglądam, <laughs> ja oglądam tak, czasami Kubę Wojewódzkiego, czasami oglądam Joannę Kołaczkowską i z ciociu, Filipku, Filipku z Filipem też bardzo pozdrawiam, <laughs> jeśli może jakimś cudem jesteście, chociaż nie sądzę, że moje treści są do Was kierowane. Więc słuchajcie, też się tutaj relaksuję czasami, ale chodzi o to, żeby robić to świadomie, nie? I też umieć postawić granice, że koniec na przykład. Więc moje drogie, jak widzicie, ja mam pewien też dystans i mam też taką energię radości w tym wszystkim, bo Bo koniec końców chodzi o konkrety, o nazywanie, o przestrzeń, wpuszczanie siebie w przestrzeń czucia. I potem jest czas i przestrzeń na życie, na radość. I tak naprawdę po to to wszystko robimy. Po to tutaj przechodzisz przez te wszystkie treści i oglądasz, i słuchasz, i wnikasz, i sprawdzasz, co się pojawia w ciele, żebyś miała więcej przestrzeni na radość, na przeżywanie tej radości, na przeżywanie wzruszeń również. Nie? To też jest często temat, że no nie wiem, że jest taka ciężkość, ale nie ma dostępu do smutku. Smutku, do przeżywania poruszenia po prostu, nie? Że te łzy mogą płynąć. Więc to wszystko jest nasza natura. Jeśli łzy płyną non-stop, no to też warto się temu przyjrzeć. Także ja jestem bardzo ciekawa, czy to jest dla Ciebie teraz zrozumiałe z tymi wyrzutami sumienia i poczuciem winy, że to jest coś, co zostało nam powtórzę to jeszcze raz, zaszczepione, my się uwarunkowałyśmy, my się nauczyłyśmy, jak się nazywa to? Warunkowanie, nie? Tak jak ten pies Pawłowa. My się uwarunkowałyśmy, żeby pewnych rzeczy nie mówić, nie chcieć, nie pragnąć, ponieważ za to spotka nas kara w postaci bardzo nieprzyjemnego uczucia. I przez to teraz w dorosłym życiu nie możemy być w 100% wolne, nie? Jesteśmy uwarunkowane do tego, żeby doświadczać właśnie tych odczuć. I teraz można to odwrócić, czyli można odwrócić skutek tego programowania, po prostu krok po kroku wymywając ten program ze swojego systemu nerwowego. Nie? Poprzez czucie, w połączeniu ze sobą. Żadna hipnoza, widzę, obserwuję, że są takie drogi, to nie ja. Żadna hipnoza, po prostu bardzo przytomne, konkretne, we współpracy mojej z tobą, czyli mój głos daje przestrzeń, daje impulsy, a ty bierzesz w pełnej odpowiedzialności za siebie, bierzesz te impulsy, które ci służą, które cię inspirują, a inne po prostu ignorujesz. Więc to są takie bardzo przytomne impulsy, nie? Że hej, kurczę. Nie? I też w tym nagraniu, które tutaj sobie zaraz, czy kiedy będziesz miała pół godziny takie naprawdę dla siebie, odtworzysz i sobie z nim będziesz pracować.
Będziesz na początku tam, ja mówię, jeśli sobie zapisałaś, to już masz tą sytuację, w której właśnie ostatnio w Twojej codzienności odczuwałaś poczucie winy, wyrzuty sumienia. I nie bierz sobie największej, najtrudniejszej temat taki życia, który Cię powala, tylko weź sobie na początek, na pierwszy raz taką sytuację, w której wiesz, że to jest poczucie winy czy wyrzuty sumienia, ale nie? Możesz sobie stopniować. Nie? Jestem tutaj w pełnym zaufaniu, że wybierzesz nie największą, nie? Bo po prostu uczysz się dopiero tego, że można, że mogę sobie dać sama przestrzeń na to. I popracujesz sobie z tym nagraniem i po prostu dasz znać, bo ponieważ to jest bardzo fizyczne doświadczenie, nie ma co o tym za dużo jakby tylko mówić. I że ja ci wytłumaczę po prostu i bez wyrzutów sumienia, wiesz, sobie to tam pozwól sobie. Ty mówisz, no tak, chciałabym, ale nie wiem jak, nie? I właśnie to nagranie poprowadzi cię przez to, jakby nie da się żyć bez wyrzutów sumienia, skoro one nam zostały zaprogramowane. Nie? To jest... Nasz system nerwowy nie jest szalony. On wie, że nie można, że trzeba, <laughs> nie? Jest na to zaprogramowany. Więc krok po kroku będziemy wymywać, jak ta woda tutaj w moim tle, ten piasek z plaży zabiera. Piękny nawet miałam metaforę na koniec. Więc zapraszam Cię, wypróbuj sobie to nagranie. Zanim je włączysz, wybierz sobie jedną sytuację, właśnie taką, no nie najtrudniejszą, nie? Nie największą. I z tą sytuacją sobie będziesz pracować, poczujesz ją w ciele, a potem znowu będzie uwolnienie. Więc zapraszam, daj mi koniecznie znać, jak to się czuje i do następnego odcinka. Do zobaczenia. Pa, pa!